Incompréhensible.
Incompréhensible.
Je suis stupéfait. C'est du très vieux chêne. Et on dirait qu'il a brûlé comme des allumettes, comme si c'était une autre essence euh, très, très, j'allais dire, volatile ou combustible. Je comprends pas. Vraiment, je comprends pas du tout. C'est très impressionnant.
Vous ne voyez pas quelle pourrait être l'origine de, de ça, de, de, du feu?
L'origine, a aucune idée.
Enfin, l'origine elle-même, on est dans la certitude, la piste de l'accident est privilégiée, mais la propagation, vous dites, c'est, c'est, c'est étonnant.
Privilégiée. La propagation, elle est extrêmement curieuse. Alors évidemment, c'est parti de la croisée, puis ça s'est propagé ensuite sur le chœur, la nef, le transept.
Parce qu'on entend beaucoup de commentaires qui disent, c'est ce qu'on appelle la forêt, cette zone très, très grande, très importante, très volumineuse de, de, de charpente, euh, donc cette charpente pourrait brûler finalement presque comme du petit bois, vous vous inscrivez en faux. Vous dites ce, ce type de bois ne brûle pas comme ça.
Ah non. Vous savez, du chêne qui a, qui a huit cents ans, c'est très dur. Essayez d'en faire brûler, enfin moi j'ai jamais essayé, mais du chêne, du vieux chêne, c'est pas évident du tout. Il faut mettre beaucoup de petits bois pour y arriver. Là, je sais pas s'il y a... Vous savez, on a fait à Notre-Dame, juste avant que je prenne ma retraite, c'est-à-dire dans les années deux mille dix, on a remis à plat toute l'installation électrique de Notre-Dame. Donc il n'y a pas de possibilité de court-circuit. On a remis à plat, et aux normes contemporaines, même en allant très loin, toute la détection et protection incendie de la cathédrale, avec des éléments de, de témoins de mesure, d'aspiration, et cetera, et cetera, qui, qui permettaient de détecter un départ de feu. J'avais en bas de la cathédrale deux hommes en permanence qui sont là jour et nuit, et qui sont là pour aller voir dès qu'il y a une alerte, et appeler les pompiers dès que la, la, le doute est levé.
Ils sont là en permanence.
En permanence, oui.
Pendant les treize années où vous avez été l'architecte en chef du bâtiment, vous n'avez pas eu connaissance de, de départ de feu, ça n'est jamais arrivé. Hmm.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Suwerenny kropka p l. Dziś będzie kolejna część pod tytułem Pożar w katedrze Notre Dame. Przed chwilą widzieliście wypowiedź pana Benjamin Mouton, który już u, u nas się wypowiadał, którego film już pokazywałem, to jest tylko powtórka. Przypomnę, że jest to architekt, który od dwa tysiące do dwa tysiące trzynastego roku był głównym architektem, nadzorował wszystkie prace w katedrze Notre Dame i jeden z najwyżej ustawionych, postawionych architektów we Francji. Jak myślicie, gdzie jest pan Mouton teraz? Gdzie jest pan architekt? No, no pan architekt dziwnie wyjechał do Chin. A mi się wydaje, że nie wyjechał dobrowolnie, tylko po prostu go tam wysłano. Zaraz po tym wywiadzie zauważcie, że ten pan udzielił tylko jednego wywiadu.
Od tamtego momentu go nie ma. Nie, nie ma go w mediach, nie ma go nigdzie. Nigdzie. Jest bardzo podejrzane, prawda? I okazało się, że zaraz po tym wystąpieniu pan Mouton pojechał na jakąś misję do Chin. Bardzo, bardzo daleko. I nawet takie teksty już się pojawiają, że z zakazem wypowiadania się. Yy, bo tak naprawdę nikt się nie wypowiada z fachowców. Nikt, kto jest szanowany i kto ma inną wersję niż ta, która jest oficjalna. Czyli, że był to przypadkowy pożar. O tym pewnie nie wiedzieliście, ale pan Mouton, pan Benjamin, architekt, już we Francji go nie ma. On już jest w, w Chinach. Dostał jakieś zlecenie, coś tam robi w Chinach. Bardzo daleko od Francji. Czyli jest wyeliminowany, odłączony od tego wszystkiego. Nie wypowiada się, ma zakaz wypowiadania się, czyli bardzo podejrzane. Sprawa numer dwa. Ile osób z Was wie, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Paryżu będą letnie Igrzyska Olimpijskie? No pewnie ci, którzy interesują się sportem, wiedzą, ale większość nie wie. No to będą za pięć lat dokładnie Igrzyska Olimpijskie. Za pięć lat. Ile Emmanuel Macron powiedział, ile lat dał na odbudowę katedry? Ma no pięć lat. Dziwnie, że za pięć lat będą igrzyska i za pięć lat katedra będzie gotowa. To jest bardzo podejrzane. W dwa tysiące szesnastym roku pojawiły się pomysły, żeby katedrę przerobić. Wiecie, z katedrą jest tak, że leży na najdroższej ziemi w Paryżu. Nie przynosi żadnych zysków, teoretycznie. Tak jak wieża Eiffla, tak jak Louvre i tak jak na przykład Disneyland, gdzie turyści płacą grube pieniądze za to, żeby wejść, żeby zobaczyć. Katedra jakieś zyski miała, ponieważ te bilety wstępu na wieżę do zwiedzania były, ale jednak w porównaniu do tamtych miejsc były to mikroskopijne dochody, czyli dla osób, które patrzą tylko na ekonomię, nie jest możliwe, żeby takie piękne miejsce, które można by zagospodarować, tak było marnotrawione i nie, i nie przynosiło zysków, prawda? Dla tych ekonomistów, dla bankierów, dla prezydenta Francji, który jest bankierem, który patrzy na pieniądz. Czyli najlepszy, najlepiej usytuowana budowla w Paryżu nie przynosi zysków. Z wielkim placem, z wielkim placem, który mógłby być przeznaczony na parking na przykład, na, na coś. No i były już takie projekty, nawet już były dokładne projekty, że tam miał być taki pasaż z galerią handlową, później jeszcze parking podziemny, czyli już były te projekty, no niestety nie byli w stanie tego zrobić. Aż dziwnym trafem wybucha pożar.
I to jest bardzo wszystko podejrzane, ponieważ no, architekt wyjeżdża do Chin. Za pięć lat są Igrzyska Olimpijskie. Pan Macron oznajmia, że igrzyska, że katedrę odbudują za pięć lat, czyli równo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I w dwa tysiące szesnastym roku mer Paryża miał plan, żeby przekształcić tutaj katedrę, żeby po prostu tam jakiś biznes z tego mieć, nie? Bo to są ogromne pieniądze, tam jest czternaście milionów turystów każdego roku. Jest to najczęściej odwiedzane miejsce w całej Europie, chyba na całym świecie, tak, katedra Notre Dame. Jest to idealne miejsce, żeby zrobić z niego maszynkę do zarabiania pieniędzy. I bolało ich strasznie to, że w tym miejscu nic się nie zarabia, tam nie przynosi to kasy, a to są ogromne, ogromne miliardy euro, jakie wpływają do budżetu miasta. Więc zaskakujące jest to. Zaskakujące jest też to, że, że ten ogień tak się rozprzestrzenia. Przecież normalnie, jeśli coś się pali, wkraczają strażacy, pięciuset ich było, wszystkie zastępy i gaszą to. Jak to jest możliwe, że, że, że ten ogień tak się rozprzestrzenił, że zaczęły się palić dwie wieże, te przednie? To jest nieprawdopodobne. Tym bardziej, że pan Mouton, architekt, powiedział, że były wszystkie prace wykonane, cała instalacja była zmodernizowana. Przede wszystkim na czas tych robót cała instalacja była wyłączana. Jeśli ich tam nie było, tych pracowników, była wyłączana. Nic tam nie mogło się zapalić. Już przecież też widzieliście pewnie filmy takie, na których jest pokazane, jak młodzi ludzie, każdy sobie mógł tam wejść na te rusztowania. Są tacy, którzy uprawiają takie sporty ekstremalne, czyli chodzą po tych wieżach i oni tam sobie legalnie wchodzili i robili sobie jakieś takie wypady z kamerkami, filmowali sobie, sobie swoje, swoje mm, jakieś tam działania ekstremalne i tam każdy mógł wejść, ja mogłem wejść, wy mogliście wejść bez żadnego problemu. Nie jest prawdopodobne, żeby to był pożar. Powtarzam to po raz kolejny. Tym bardziej, że ta katedra od dawna była w planach, żeby ją przerobić, żeby zrobić z niej maszynkę do zarabiania pieniędzy, ponieważ czternaście milionów ludzi każdego roku, którzy tam wchodzą, którzy tam są, to jest łakomy kąsek dla, dla tych osób, które, które chcą zarabiać i dla nich naprawdę nie ma znaczenia, czy to będzie kościół, czy to będzie galeria handlowa, czy to będzie centrum multikulturalne. To nie ma żadnego znaczenia. Dla nich to nie ma znaczenia, uwierzcie mi. Oni są w stanie przerobić katedrę. I przede wszystkim to, że pan architekt wyjechał do Chin na drugi dzień po udzieleniu wywiadu, to już, to już pokazuje, jak było naprawdę. Ponieważ była to tylko jedna, jedna jedyna osoba, która się publicznie wypowiedziała. Przypuszczam, że większość bała się albo dostali takie, no być może dostali jakiś dobry przelew, wiecie.
Powiedzieć nie muszą, a emeryturkę już tam czytam dla całej rodziny, bo to dla nich to nie są duże pieniądze, żeby zapłacić im, a oni już będą mieć spokojne życie dla, dla siebie i dla swoich bliskich. Czyli ja nie wierzę, nadal w to nie wierzę, tym bardziej, że teraz pojawiają się nowe fakty z tym projektem, który miał miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, z tym, co powiedział Macron, pięć lat, za pięć lat Igrzyska Olimpijskie, to się wszystko w pale nie mieści. Eksperty też są, ekspertyzy, różne eksperymenty, przepraszam, gdzie palą tego dęba, on się, on się nie chce zapalić. Ja też gdybym miał drzewo dębowe, takie stare, miał dostęp, być może wy możecie sobie zrobić taki eksperyment. Macie dębowe drzewo i po prostu spróbujcie je podpalić. Już się wypowiadał jakiś fachowiec, strażak, że jednak było w stanie, jednak to drewno było w stanie się zapalić, co jest oczywiście głupotą i nieprawdą, ale wie, no wiecie, tacy ludzie są dopuszczani do mediów, żeby popierać tę tezę, a ci, którzy mają inne zdanie, są eliminowani, tak jak pan Mouton, który sobie wyjechał do Chin i teraz tam spędza czas, odłączony, wyłączony całkowicie od komentowania tego zdarzenia. To była jedna osoba, jedna jedyna, która wypowiedziała się dosadnie i powiedziała wszystko. Także po jego słowach nikt nie miał złudzeń. On powiedział po prostu, nie było możliwości zapruszenia się ognia. Nic z tych rzeczy, po prostu no nie powiedział tego wprost, ale no wiadomo, każdy inteligentny domyśli się, że, że tutaj maczał ktoś palce. I to było przygotowywane długo, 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 od długiego czasu. Ja wkrótce zrobię taką rozmowę, przeprowadzę z pewnym panem, który wam to dokładnie opowie. I on wam tam wszystko od A do Z opowie, jak to było. No, nie powie, jak to było, kto i jak, ale, ale przedstawi, jak to wszystko wyglądało od kilku lat, jakie były plany, jakie były za, zakusy na ten, na ten obiekt, żeby tam po prostu zrobić z tego maszynkę do zarabiania pieniędzy. Myślę, że to by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.